Wyścig o fotel prezydencki trwa. Ja wiem, że moje słonie, nasze słonie, przepraszam, nie pojawiają się w sondażach, ale one mają atuty w zanadrzu. Po pierwsze są różowe. I ja wam mówię, zrobią różową rewolucję. A powiecie, że to już było, tak? Ta różowa rewolucja. No tak, była, ale przecież warto przypomnieć coś, co być może w jakiś sposób przykłada się do obecnej sytuacji. I proszę Państwa, tak, tamte czasy się przykładają przedziwnie do obecnej sytuacji. Czy ktoś z Państwa wie, co to jest? To jest koperta. Tak kiedyś robiło się, żeby do kogoś napisać. Pisało się na kartce. Potem się kartkę składało, czasem to się nazywało papeteria nawet, jak było dobrane. Wkładało się do takiej koperty, kupowało się coś, co się nazywało znaczek, no albo marka, a nawet niektórzy kolekcjonowali takie rzeczy jak znaczek i to się nazywało filatelistyka. I proszę Państwa, słało się pod wskazany adres. A kto to obsługiwał? No poczta, poczta. Poczta Polska i nie tylko polska, bo przecież nie byliśmy jedynym krajem, gdzie takie zjawisko jak wysyłanie listów istniało. Korespondencja inaczej mówiąc. I proszę Państwa, tak, to też jest koperta. A ta jest najciekawsza. Być jak? Ha, ciekawe do kogo zaadresowane. Może do Malkowicza, być jak John Malkovich. No ale właśnie. Otóż jest powód, żeby pogadać o mail arcie i w ogóle o sztuce poczty i w ogóle o sztuce pisania listów, no bo jak wiadomo są pewne problemy z naszą pocztą. Zobaczymy, czy przeżyje, czy się utrzyma. Liczę na to, że tak, bo chciałam Państwu powiedzieć, że pisanie listów, pisanie pocztówek, robienie pocztówek to naprawdę był poważny odłam w sztuce. Zaczęło się to w latach 60., tak, cofamy się, jak to zwykle u mnie, bo ja lubię cofać się do przeszłości. Zaczęło się to w latach 60., kwitło w latach 70. i ten mail art uważany był za odłam sztuki konceptualnej.
Przetłumaczyć? Konceptualizm to taki odłam sztuki, gdzie przedmiot nie istniał, tylko istniała idea. A po co to było? Otóż po to to było, że ci chytrzy artyści chcieli wymknąć się komercji, wymknąć się establishmentowi, nie dawać zarabiać tym pośrednikom, galerystom, różnym macherom od rynku sztuki. Chcieli zrobić taką fintę, wyciąć, że nie robili nic, ale tworzyli. No i właśnie, jak tutaj ideę pokazać jednak, zasygnalizować ją? Wymyślili między innymi sztukę poczty, mail art. Mail art właściwie miał jeszcze starsze korzenie, bo ja tak sobie myślę, znają Państwo na pewno Monę Lizę z wąsami, prawda? Duchamp i Man Ray. Wymyślili to chłopcy wtedy, no, na początku XX wieku, żeby troszeczkę zagrać na nosie pewnym osobom. I z mail artem było podobnie. Też troszeczkę była to taka zagrywka przeciwko temu, co proste, jasne, oczywiste, przeciwko wszelkim świętościom. No i cóż to było ten mail art? Otóż można było zrobić dzieło sztuki, dziełko sztuki. I tutaj mam nawet przykłady z naszego podwórka. Pewnie Państwo pamiętają takie nazwisko Wisława Szymborska. Otóż Wisława Szymborska, bardziej kojarzona z poezją, była też świetną mail artystką, o, jeśli tak można powiedzieć. Cóż robiła? Robiła pocztówki. Wysyłała do znajomych, do przyjaciół i za każdym razem było to dzieło sztuki. Pani Wisława miała ten obyczaj, że kiedy preparowała te pocztówki, a były to pocztówki na ogół zrobione w sposób, w takiej technice zwanej kolażem. No oczywiście było to też opatrzone jakimś tekstem, ale to po drugiej stronie. A po tej pierwszej stronie, na tym awersie, no to było coś, co pani Wisława wymyślała. Bardzo surrealistyczne były te jej pomysły, ale to Państwu pokażemy, będą się Państwo mogli pośmiać lub też zachować kamienną twarz, jeżeli nie macie poczucia humoru, bo być jak Wisława Szymborska nie każdy potrafi. No ale wracam teraz na podwórko amerykańskie, gdzie ten mail art również kwitł i miał swoich no, bardzo ważnych przedstawicieli. Wciąż żyje. Taki był pomysł niejakiego On Kawary. On Kawara, on to imię. On, nie on, tylko nie ty, no nie ty siadaj. On Kawara. On Kawara przez 3 dekady wysyłał takie komunikaty. Wciąż żyje. I'm still alive. Jak on to robił? Nadawał telegrafy, czy też telegramy. Właściwie to nie wiem nawet, czy to się mówi telegraf, czy telegram. Szedł na pocztę i nadawał.
Więc nawet nie dotykał dzieła sztuki, którym był dany telegram lub telegraf. A może Dobra, zostawiam to na stronie, bo pewnie nie wybrnę sama, a nikt mi tu nie podpowiada. Halo, to jak się mówi? No, <laughs> także On Kawara zrobił taki sobie żarcik. I myślą Państwo, że tym samym uciekł od marszandów dystrybuujących różnych ludzi sztukę. Ale skąd? Ale skąd? Oczywiście, że zaczęto zbierać, kolekcjonować te komunikaty wciąż żyje, a szczególnie nabrały one wartości, urosły w cenie, kiedy On Kawara zszedł był z tego świata i już nie mógł nadawać tych wspaniałych informacji, że on wciąż żyje, no bo już to byłaby nieprawda. Za to on ciągle żyje w przenośni, ponieważ kolekcjonerzy jego maili i jego informacji, nie maili, art maili, no, postarali się o to, żeby te pocztówki, czy właściwie te telegramy, żeby po prostu zaistniały na rynku sztuki. No i powiem Państwu, że tak może się z nami skończyć, z naszą pocztą, że coś, co wydaje się, że już nie żyje, nagle odżywa. Może troszeczkę animowane sztucznie przez inne siły niż te boskie, no ale jednak. Więc ja na to liczę, że ten komunikat On Kawary, tak go odmienię sobie, bo onego to mi się jakoś nie podoba, komunikat On Kawary, że wciąż żyje, będzie się odnosił do Poczty Polskiej. Niech ona przetrwa. Niech ona przetrwa, żebyśmy sobie mogli wysyłać takie troszkę może archaiczne, ale jednak formy międzyludzkiej komunikacji. No bo teraz powie ktoś, jak to przecież jest mail. I nie jest to mail art, tylko mail. Albo może jest to SMS, a może w ogóle jest to sztuczna inteligencja, która przekaże nasze myśli, bo może i do tego dojść, drugiej osobie. Ale jednak ja lubię takie fizyczne przejawy ludzkiej aktywności. A poza tym jaka była straszna radocha, kiedy się dostawało, czy to list, który był normalnym listem, czy też jak się dostawało no, dzieło pod tytułem Wciąż żyję. Więc ja też żyję i mam nadzieję, że będziemy jeszcze razem ze słoniami z Państwem się komunikować na bieżąco, jeżeli zaistnieją w kampanii wyborczej na naszego prezydenta, no to na pewno się Państwo o tym dowiedzą.
Proszę się przyjrzeć ich mimice, no bo one mają mimikę. Otóż słonie się uśmiechają. Znaczy są z siebie, ze świata, ze swojego jestestwa raczej zadowolone. No ten różowy kolor też jest raczej optymistyczny, także powiało pewną radością, prawda, i pewną nadzieją. I ja myślę, że ta nadzieja też nas przenosi w rejony piękna, w rejony sztuki. My tu za ścianą, a właściwie po sąsiedzku, może za ścianą nie, ale niedaleko, w fabryce Norblina, w byłej fabryce Norblina, którą nieopatrznie po prostu zburzono i postawiono na jej miejsce coś bardzo nowego, bardzo pachnącego nowością. Ten XIX-wieczny budynek, który no, mógł być zabytkiem, nim się nie stał. No ale w fabryce Norblina, no ciągle funkcjonuje taka nazwa, jest też miejsce dla sztuki. Myślą Państwo, że jest tam jakaś wystawa. No tak to się kojarzy. Otóż tak to jest też reklamowane, że jest to imersyjna wystawa. Jeśli Państwo nie znają tego obcego terminu, polecam sprawdzić w Wikipedii, ale zanim to zrobią Państwo, to ja już spieszę wyjaśnić. Otóż imersyjna to jest przeżywana całym sobą. Można wejść w dzieło sztuki. Tym razem w czymś, co się nazywa Art Box Experience. To jest właśnie ta firma, instytucja, jednocześnie przestrzeń, gdzie prezentowane są dzieła sztuki. W Art Box Experience możemy wejść w genialny umysł, w głąb genialnego umysłu Salvadora Dalego lub Salvadora Dalí, jak ktoś woli. I to jest no, kosztowna przygoda, ale jak ktoś lubi przygody i ma nadmiary kasy, to dlaczego nie? Znowu rozczarowuje się ten, kto oczekuje, że będzie to zderzenie wzrokowe i organoleptyczne z dziełem Dalego, bo samych prac Dalego tam nie ma. Natomiast co jest? No, <laughs> jest właściwie ruchomy obrazek. Przeniesienie obrazów Dalego i dzieł Dalego na formę ekranów. No tak jak my w tej chwili rozmawiamy, to jest też na ekranie. Na ekranie się dzieje, ale żeby to był jeden ekran, ten ekran jest wszędzie. Całe ściany, podłogi, sufity. No to wszystko jest takie, że człowiek jak wchodzi, jest wciągnięty. No właśnie jest ta imersyjność. Jest wciągnięty w dzieło sztuki. Jeszcze na dokładkę to jest ruchome. To nie stoi w miejscu, tylko przeżywa się to całym sobą.
I to nie publiczność się rusza, tylko dzieło sztuki się rusza, a publiczność może sobie siedzieć, leżeć. Znamy takie numery. Natomiast kiedyś, kiedyś, no to nie wiadomo było, że to jest ta imersyjność. No teraz już wiemy, że to jest odbiór imersyjny. No i właśnie mamy taką przygodę. Też nie jest to pierwszyzna. Pamiętam, jak 9 lat temu po raz pierwszy usłyszałam o takiej formie jak imersyjne oglądanie. Van Gogh Live to się nazywało. O, znowu nawiązujemy do życia. Znowu, ciągle żyje, mógłby powiedzieć Van Gogh, ale nie powiedział, bo nikt na to nie wpadł. Natomiast organizatorzy przedsięwzięcia pod tytułem Van Gogh Live jak najbardziej naciągnęli. No i to też było imersyjne. Przy czym wcale nie chodziło o to, żeby przybliżyć sztukę Van Gogha gawiedzi, tylko chodziło o to, żeby sprzedać fantastycznej jakości technologię. Nie pamiętam już, jak ona się nazywała, ale była wtedy nowa na naszym rynku. Czy się sprzedała? No pewnie tak, skoro sam Van Gogh ją reklamował. Dlaczego teraz do tego wracam? Otóż dlatego, że ludzie się nabierają. Myślą, że idą na wystawę Dalego. Myśleli wtedy, że idą na wystawę Van Gogha. Otóż nie. Wypożyczenie dzieł sztuki, prawdziwych dzieł sztuki, no bo my ich nie posiadamy, więc musielibyśmy wypożyczyć od jakiegoś kolekcjonera, jeżeli posiada ktoś, lub też od jakiegoś muzeum czy galerii. Jest to niesłychanie kosztowne. Dzieło sztuki ma to do siebie, że już sam transport jest no, bardzo wymagający, a im droższe dzieło sztuki, <laughs> to jeszcze ma inne tutaj zagwozdki. Otóż trzeba to dzieło ubezpieczyć. Ubezpieczenie często przerasta możliwości organizatora wystawy. Między innymi dlatego tak niewiele wystaw zagranicznej sztuki organizowane jest w Polsce, bo koszty przerastają nasze instytucje, nasze muzea, nasze galerie. No ale tutaj obeszli Państwo organizatorzy ten proces, czyli i transport, i ubezpieczenie, i no, samą tą oprawę, czyli ekspertów, którzy wiedzą, jak się zajmować dziełem sztuki, białe rękawiczki, no te sprawy to wszystko chuchnąć nie można. Nie można nic, żeby tylko tym dziełom się nic nie stało, oświetlenie, no, po prostu cała ta oprawa. Ale tutaj nie trzeba. Można tylko mieć wysokiej klasy projektory, wysokiej klasy technologie. No i już mamy spotkanie z dziełem sztuki, którego nie ma.
Ale my przeżywamy, bo nam się wydaje, że jak wchodzimy w dzieło sztuki, to jest nawet lepiej. Nie, proszę Państwa, to nie jest lepiej. To jest inaczej. To może być nawet fajna przygoda, zgadzam się. Natomiast nie wolno <laughs> tego reklamować jako wystawę, ponieważ dzieło sztuki jest takie, takie, ale się nie rusza. No, chyba że jest zaprojektowane jako wideo, czy też jako inna forma kinetycznej sztuki. Natomiast tak naprawdę obraz, grafika, rzeźba się nie ruszają. No prawda? Tak jak nasze słonie, które są szalenie witalne. I jak na słonie różowe i uśmiechnięte. Więc ja tak sobie myślę, że jeżeli jest I'm Still Alive, albo Van Gogh Alive, albo immersyjna podróż w głąb genialnego umysłu Salvadora Dalego, to proszę mieć do tego troszkę taki znak zapytania. Co z tego wyniknie? Czy na pewno jest to wejście w genialny umysł, czy jest to po prostu wejście w genialny pomysł kogoś, kto zorganizował taką, a nie inną przygodę. Aha, ta przygoda nie jest taka zupełnie tania, 75 zł od łba w weekend, a po dużej zniżce tylko 65, ale co to dla nas? I tak sobie myślę, że widzieli Państwo, no to stary film Spike'a Jonze'a, Być jak John Malkovich. Tam też jest wejście w genialny umysł Johna Malkovicha. Może nie było tego dodatku, że genialny, ale że można poczuć się Johnem Malkovichem, nie będąc nim de facto. Ja nawet sobie specjalnie po raz drugi obejrzałam ten film, żeby przypomnieć sobie, jak ta podróż w głąb umysłu gwiazdora wyglądała. No i myślę sobie, że tak. Być jak Salvador Dalí można się poczuć, jeżeli tylko ma się zluzowane 75 zeta i można sobie poprzeżywać. Natomiast jak gdyby Państwo chcieli naprawdę spotkać się z dziełem, z dorobkiem, z dokonaniami Salvadora Dalego, no to niestety nie w fabryce Norblina, to tego tam już nie ma. No ale można się uśmiechnąć i można sobie wyobrazić, że się jest Salvadorem Dali. Tak jak słonie już sobie chyba wyobraziły, że są tymi prezydentami, tylko jeszcze właśnie nie mamy pewności, który zasiądzie na fotelu prezydenckim, a który będzie pełnił rolę doradczą lub też, no, tak jak już powiedziałam, będzie co jakiś czas wymiana, bo jeden jest prawdziwy, a drugi jest tylko sobowtórem tego prawdziwego. No, zostawiam Państwa z tym poważnym zagadnieniem i do następnego.